Think I got the chance, and I ain't gonna waste it. Honey dripping romance, and the hours are fading. This world keeps coming round and round, so there ain't no use feeling down, feeling down. We're much better together, I know. This is our time. It's a crazy cosmic journey. I feel fine. Something so right.
Marta, powiedz mi, jak twoja firma radzi sobie w trakcie pandemii?
<laughs> Firma gorzej, ja cudownie. Czyli no finansowo wiadomo, jak w całej branży ślubnej, jeden wielki syf, ponieważ większość ludzi odwołuje śluby lub je przekłada na przyszły rok. Natomiast dzięki temu jestem opalona, <laughs> wypoczęta, śpię do 9:00 i mam czas na nowe wzory. Także jakoś sobie radzimy. Staram się też wykorzystywać ten czas na marketing, właśnie na robienie nowych kolekcji, na poszerzanie asortymentu, czyli zaraz będziemy robić jakieś dziecięce ubranka, jakieś narzutki na jesień, zima, skoro wszystkie śluby się przesuwają na tą gorszą część roku. No i co? I w międzyczasie poleciało trochę ślubnych maseczek koronkowych, bo się pokazała taka potrzeba, że jednak trzeba, a dziewczyny mają właśnie w środku pandemii ten ślub, także okazało się, że to jest złoty strzał, aczkolwiek dochodów nie przynosi.
Widziałam.
<laughs>
When I'm with you, I feel the sunshine.
Czyli rozumiem, że moje następne pytanie, czy jest w ogóle jakiś ruch w branży, jest...
Nie, no dlaczego? Jakiś jest. <laughs>
Ale na przykład przyjmujesz panny młode na przymiarki, przyjeżdżają.
No pewnie. Szyjemy, tylko że taka 1/5? To jest tak, że te dziewczyny, które postanowiły wziąć sam ślub, a wesele w przyszłym roku, szyją, działają. Są też takie z podejściem, a dobra, uszyję, nawet jak się ślub przesunie, to kiecka już będzie w szafie. No i to są te, które zostały. Natomiast te, które straciły pracę i musiały totalnie odwołać wesele lub są z zagranicy i miały do mnie przyjechać z zagranicy na szycie lub ślub miał być za granicą, no to niestety wszystkie odpadły.
Dobrze, a powiedz mi, czy tworzysz teraz nowe projekty?
Non stop. No właśnie trochę mnie poniosło, bo w pierwsze 2 tygodnie pandemii powstały 24 nowe <laughs> wzory, więc od razu sesja, nowe produkty na stronie, opisy do tego i tak dalej, także się nie nudzimy. No i powstała cała nowa kolekcja, której jeszcze nie pokazywałam, a wisi tam w pokrowcach za nami. No i właśnie dojdą te nowe produkty, czyli dojdzie ta nowa kolekcja dziecięca i tak dalej, czyli cały czas non-stop nowości.
A z jakimi pannami młodymi lubisz najczęściej pracować?
Z pojebanymi. To się wytnie. To jest tak, że swój do swego ciągnie. I ja specjalnie wrzucam na stronę film taki instruktażowy, jak wygląda szycie u mnie z mocnym przymrużeniem oka, ponieważ uważam, że jak ktoś go obejrzy i mu się nie spodoba, to po prostu do mnie nie przyjdzie i darujemy sobie tą sztuczność taką nienaturalny dystans. Natomiast jak ktoś ogląda i mówi, o, fajnie, dogadamy się, no to już wiem, że się dogadamy i w związku z tym im bardziej te dziewczyny są zwariowane, im bardziej mają otwartą głowę, tym lepiej nam się pracuje, bo ja mogę też coś od siebie dać.
Mhm.
I am burning it down.
A co robiłabyś, gdybyś nie szyła sukienek?
Robiłam już wszystko. To jest <laughs> historia mojego życia w takiej bardzo krótkiej pigułce. To jest tak, że co roku zmieniałam branżę. Studia kończyłam charakteryzacja, stylizacja. Podczas jeszcze tych studiów zaczęłam czesać. Potem właśnie trochę makijażu, potem stylizacja, potem robiłam stroje dla hostes, potem latałam do Chin projektować buty, potem torebki w Hongkongu, potem miałam swoją markę odzieżową, potem robiłam eventy. I jeszcze coś było. A, i na rok trafiłam do biura. To taki w ogóle epizod oderwany od czapy. No i potem założyłam suknię boho i to robię już 4 lata. Także w ogóle przełom totalny. No i jeszcze się tylko nie wyżyłam w urządzeniu wnętrz. W sensie zawsze się wyżywam przy okazji zmiany pracowni, no i tam znajomym robiłam, natomiast nie robiłam tego nigdy zawodowo, także pewnie teraz, gdyby padła firma, to zajęłabym się wnętrzami.
A jaką piosenkę teraz nucisz najczęściej?
<laughs> Cholera. To jest... <clears throat> Czasami się budzę z jakimś kretynizmem, który nie mam pojęcia skąd się wziął. I na przykład ostatnio obudziłam się z piosenką, którą... Patrzę, ile macie lat, może będziecie znać, <laughs> ale nie będę tego śpiewać, ale była ekologiczna dziewczyna, po prostu dramat, chyba disco polo, którego nie słyszałam od jakiegoś 89 roku i nagle budzę się z tą piosenką i ją nucę cały dzień. Także nie słucham, nie mam radia, nie używam telewizora i w związku z tym ciężko mi coś złapać na mieście. Zazwyczaj jest to jakieś głupie skojarzenie, że na coś spojrzę, pomyślę sobie, o, mój kot ma zielone oczy i nagle oczy zielone, zielone i jest problem przez 2 dni w głowie, także...
To marcowie zima w
A gdybyś sama wychodziła za mąż, to sama byś zaprojektowała sukienkę, czy zaprojektowałby ją ktoś inny?
Różnie bywa. Dres? Tak, sama bym zaprojektowała dres.
<laughs> Ślubny dres.
Ja <clears throat> jestem z tych, <clears throat> które nie lubią sukienek i ślubów. Dlatego robię suknie ślubne, to jest chyba oczywiste. <laughs> Nie, dlatego mam duży dystans do tych sukienek i sama nie mam pojęcia, czy bym poszła w sukience. Na pewno by nie była biała, bo już nie mogę patrzeć na białe sukienki. Jeżeli w ogóle się coś takiego w moim życiu wydarzy, to pewnie będzie to coś bardzo popieprzonego.
Powiedz, co powiedziałabyś teraz wszystkim parom młodym?
Przede wszystkim carpe diem, no bo niestety nikt nie wie, co będzie dalej i dla mnie decyzje takie bardzo zobowiązujące, że w marcu przekładamy ślub, który miał być w lipcu, na listopad, są zbędne, dlatego że do lipca może się tyle zmienić, że ja wszystkim radzę, żeby się wstrzymać tak 2 tygodnie przed terminem. Ja wiem, że potem trzeba wszystkich gości obdzwonić i powiedzieć, że jest zmiana terminu lub lokacji, ale naprawdę może być tak, że się wszystko już do tego czasu uda. Natomiast jak przełożymy sobie z lipca na listopad, skąd wiemy, czy nie będzie jakiejś drugiej fali w listopadzie? Może będzie jeszcze gorzej, a może właśnie w lipcu będzie super, tak? Więc ja bym po prostu starała się wstrzymać do ostatniej chwili ze wszystkimi decyzjami i na pewno wszyscy usługodawcy bardzo chętnie to zrobią, bo dziewczyny się martwią, że na przykład zapłaciły bardzo duży zadatek na sali gdzieś i boją się, że jak teraz, nie wiem, przesuną, odwołają, ten zadatek przepadnie. Nie, uwierzcie mi, że każda sala będzie chciała tą drugą część też zarobić, więc bardzo chętnie pójdą na rękę, tak? Można coś jeszcze im dopłacić, żeby przetrwali do tego późniejszego okresu, ale na pewno wszyscy będą pomagać, także czekajcie do ostatniej chwili.
A co robisz w czasie kwarantanny?
Jakiej kwarantanny?
No, siedzenia w domu.
<laughs> No właśnie, jakiej kwarantanny? Ja w ogóle jakby nie odczułam tej pandemii, dlatego że ja mam do pracy 40 minut na pieszo. Także zachowuję dalej ruch, bo mam wieczne alibi, jak mnie zatrzyma policja, no bo idę do pracy, tak? Mogę. Także ja, jak to się wszystko zaczęło, to po prostu dalej codziennie chodziłam do pracy, wracałam z pracy i nawet jak nie było klientek, to wymyślałam nowe wzory, więc jakby u mnie nie było kwarantanny, absolutnie. Tylko tyle, że była non-stop maska, żele antybakteryjne, mycie rąk i tak dalej. Natomiast w funkcjonowaniu w ogóle nie odczułam. No tylko tyle, że się bardziej opaliłam, bo miałam więcej <laughs> czasu, więc ogród w pracowni się przydał wreszcie.
Dobrze, a czy oprócz szycia sukienek masz jeszcze jakieś pasje?
No właśnie wszystkie, dlatego tak co roku zmieniałam branżę, bo ja kocham robić wszystko, co wiąże się z kreowaniem. Nieważne, czy to są włosy, czy to są makijaże, czy efekty specjalne jakieś charakteryzacyjne, czy paznokcie, czy to są wnętrza, czy to są ciuchy, czy to są meble, bo już naprawdę robiłam chyba wszystko. Obrazy malowałam i teraz robiłam z łupinek magnolii obraz. I po prostu wszystko, co się da wymyśleć, wypróbować, żeby to nie były jakieś takie konwencjonalne metody, tylko Wymyślę sobie coś popieprzonego i pomyślę, ciekawe, czy to da się zrobić. Zrobię to raz i stwierdzę, aha, dobra, fajne, odhaczone i wymyślam coś nowego. Także tak, byle cały czas tworzyć.
A powiedz, co byś powiedziała branży w tym momencie?
To jest czas na marketing i mówię to wszystkim moim znajomym właśnie z branży, którzy siedzą i się dołują, że nie mają co robić. Teraz dużo ludzi siedzi w domach i się nudzi. I ogląda, i marzy, i te panny młode, które mają ślub nawet nie w tym roku, ale w przyszłym, albo właśnie im się facet oświadczył, może ten ślub będzie za 2 lata. One już siedzą, scrollują. I może nawet jeszcze nieświadomie, bo może nie szukają konkretnie, gdzie uszyć sukienkę, czy kto ma je pomalować, ale już szukają inspiracji i to zapada w głowie. Ja mam mnóstwo klientek, które jak się pytam, jak do mnie trafiły, skąd do mnie trafiły, gdzie się o mnie dowiedziały, to mówią, że 3-4 lata temu, jak jeszcze nawet nie byłam zaręczona, koleżanka mi pokazywała, popatrzyłam, o fajne, zaczęłam cię obserwować. I potem nagle wyskakuje ten ślub, a no tak, jest taka Marta. I to samo jest właśnie, że tak powiem, pozostałymi usługodawcami. I dlatego warto teraz się pokazywać, robić wszystko, żeby ci ludzie nas zauważyli, bo prędzej czy później do nas wrócą. Tak myślę.
To jeszcze pozytywne przesłanie dla świata.
Kurde, no to jakby... Powiem tak, jesteśmy jak karaluchy, nie zabiła nas dżuma, nie zabiła nas Hiszpanka, także koronawirus też może nas nie wybije, a jeżeli nas wybije, to przynajmniej zwierzęta będą szczęśliwsze i natura ożyje, także nie ma tego złego. Ja jestem fanką bardziej zwierząt niż ludzi, <laughs> więc dopóki pewnie bliscy nie zaczną mi umierać, nie, to jest hardcore, ale taki czarny humor, że dopóki bliscy mi nie umierają, to sobie myślę, że dla świata to jest dobre, bo i tak planeta jest przeludniona. <laughs> To było pozytywne przesłanie. Nie, tak naprawdę to po prostu skupiajcie się zawsze na tych pozytywnych stronach i okej, straciłam pracę, ale dzięki temu mam czas, nie wiem, na jogę, na medytację. Wiem, że to jest marne pocieszenie, jak się nie ma za co jeść, ale może schudniesz, jak nie będziesz miała za co jeść. Jakby trzeba sobie znaleźć zawsze jakiś taki popieprzony, pozytywny punkt i ja jestem jakby <laughs> guru w ogóle w tej dziedzinie, bo wiele osób, jak miałam różne sytuacje życiowe, powiedziało, że na moim miejscu by się powiesiły, a ja zawsze właśnie jak był moment, że nie miałam pracy i naprawdę nie miałam co włożyć do garnka, to wtedy podchodziłam do tego tak, że mam czas na spacer, oglądam sobie kwitnące drzewka, robię zdjęcia ptaszkom i jest to coś fajnego, na co nigdy nie miałam czasu, tak samo jak teraz, że w połowie marca byłam opalona, a nigdy wcześniej nie miałam na to czasu i patrzyłam na tą magnolię tylko przez kratę okna i robiłam jej zdjęcia, natomiast teraz po prostu całe 2 tygodnie spędziłam leżąc pod tą magnolią. Także są to jakieś tam plusy, możemy więcej czasu poświęcić rodzinie, przepraszam, partnerowi, nie wiem, pocerować sobie skarpetki w domu, zrobić generalne porządki, oddać to na biedne dzieci, można właśnie skupić się na marketingu, na rzeczach, na które nigdy wcześniej nie mieliśmy czasu, czyli na porządki, nie wiem, na stronie, w zdjęciach, backup telefonu. No naprawdę można robić tyle pozytywnych rzeczy, że ja uważam, że nic się nie dzieje bez przyczyny. Z każdego syfu trzeba po prostu wyciągnąć jakąś lekcję i nauczyć się czegoś, albo po prostu odpocząć.
Dzięki, miło się rozmawiało. <laughs> Nie wiem, czy dobrze to zakończyłam.
Dziękuję bardzo.
Natchnienie mi się skończyło.
Wszystkie pytania pamiętałaś?
Nie, trochę jakoś tak, nie wiem.
I was looking for a purpose, found out money, fortune, and fame, it just ain't worth it, it's worthless. I took the cash then burnt it. Didn't want a reputation of chasing what's on the surface line. The things that I find would never satisfy me in the long time, and all the dreams I dreamt, they will never come alive. I am burning it down. I am burning it down. I am burning it down. Oh, I am.